Słyszycie? A? 12. Co z Kilimandżaro? A, wyjebane mam na Kilimandżaro. Ten film będzie kierowany przede wszystkim do ojców, bo ludzie Kościoła bardzo interesują się twoim życiem, lubią obgadywać, nagadywać, opisywać twoje życie, nie swoje, tylko czyjeś. Czy się z dzieckiem spotykasz, czy płacisz alimenty, tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja wam powiem szczerze, że Stanisław, bo spełniam jego marzenia, Stanisław w głowie cały czas układał, jak zapewnić przyszłość swojemu synowi, a później SarraS, jak to poukładać dobrze, żeby w życiu nie było jego dzieci, czyli również Marysi, Kościoła. Ludzi przede wszystkim z Kościoła, bo oni są takimi zaprojektowanymi, że tak powiem, żołnierzami, którzy rozwalają związki i w podświadomości zastraszają, że nie masz wyjścia, że tak powiem. Wychowanie dziecka polega na tym, że masz zabezpieczyć, nie, że zmienić mu pampersa, czy zarobić pieniądze, żeby kupić mu prezent, czy mu dać na przykład telefon, lub pokazać na zdjęciach, że jego dziecko ma piękny pokój i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie. Jeśli chodzi o ojcostwo, na dojrzały rozum, to ojciec przede wszystkim powinien przyglądywać się rozwojowi dziecka. Na jakiej zasadzie funkcjonuje jego życie, za które jest odpowiedzialny. Odpowiedzialność wiąże się z wychowaniem, jeśli chodzi o mężczyznę, czyli ma zabezpieczyć przyszłość i bezpieczeństwo dziecka. Nie teraźniejszość, przyszłość. Więc ja wam powiem szczerze, że ja poświęciłem 15 lat ponad życia swojego syna po to, żeby zaprojektować sobie w głowie, jak wypierdolić skurwysyna, który psuje głowę rodzinom i jego dzieci. Czyli jak na przykład Stanisława Stachów rodziców i partnerki, z którymi ma dzieci.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Ja poświęciłem 15 lat życia mojego syna po to, żeby on się dowiedział, na jakiej zasadzie funkcjonuje energia i światło, które kształtuje jego wygląd, jego zachowanie, jego samopoczucie i jego decyzję. Czy on ma swój rozum, czy ktoś decyduje za niego. Więc ja mu daję wybory, które doprowadzają jego rozum do wyborów dojrzałości na własnym przykładzie, tak jak to robił jego ojciec, który jest Bogiem Słońca, właścicielem Słońca i stał się władcą światła wszystkich wszechświatów. Dla waszego rozumu, którzy chodzą do kościoła, wiem, że to jest inna wiedza, niezrozumiała, więc będą wyzywać, że narkoman, chory psychicznie lub, że tak powiem, że ma coś nie po kolei w głowie. No ale dojrzały rozum patrzy się w słońce, dojrzały rozum ma tą przyjemność i zostaje wynagradzany za to, że po porodzie dziecko otwiera oczki po raz pierwszy i przekazuje pełną energię światła do twojego oka, który wchłania twój mózg i kreuje ciebie pod względem przygotowania przyszłości twoich dzieci. To jest boska nagroda od najwyższych, którzy tworzą życie, więc dostajesz, że tak powiem, twoje życie jest skierowane do takiego stopnia, że umierasz w samotności, gdzie w samotności dowiadujesz się i dojrzewasz do takiego poziomu, że zaczynasz rozumieć, że umrzesz i się narodzisz, ponieważ bez pomocy ręki człowieka stworzony został świat. Dlatego ja umarłem i zmartwychwstałem 3 razy i 3 razy popełniałem samobójstwo i wiem, kto naszym życiem steruje i wiem, kto nas stworzył, że tak powiem. Tutaj jeśli chodzi o mojego syna, który dojrzewa i ma dojrzały rozum, chciałbym przytoczyć moją sytuację z Marysią, z moją córką, który poprzez sąd i prawo polskie mam zakaz, bo to prawo stworzył Kościół, mam całkowity zakaz spotykania się z córką, czyli z synem mam pełne prawa, nie mam żadnych ograniczonych praw co do syna, do pierwszego dziecka, ale do córki mam. Więc tutaj jest sprzeczność. Dlatego moja córka, jak dla mnie, 2 lata są to poświęcone najpiękniejsze chwile, tak samo jak i z synem. Najpiękniejsze chwile, bo stawianie pierwszy raz swojego cudownego życia na nogi, czy wypowiedzenie pierwszego słowa, to jest bezcenne, ale ja swoim dzieciom wytłumaczę. Przede wszystkim córce, która jest w najgorszym niebezpieczeństwie, bo jest naprawdę chorą psychicznie kobietą, pod jej rękami. Ta kobieta w ciągu sekundy wpada w taki amok, że ona nie kontroluje swoich emocji i niezależnie czy to jest dziecko, czy to jest dorosły człowiek, po prostu szarpie, bije, drapie, wpada w ciągu sekundy, ona nie wie, co wyprawia. Dlatego ja swojej córce wytłumaczę, że poświęciłem 2 lata jej życia ponad na to, żeby pozbyć się największego zagrożenia jej życia i przyszłości jej dzieci. Jest to Kościół. Jest to wiara i religia, która jest wyznawcą przede wszystkim likwidowania i mordowania światła, uczucia, energii, które się nazywa miłość. Dlatego rozwalają rodziny, że tak powiem, na cząsteczki, bo prawdziwa miłość to tworzy dom rodzinny, że tak powiem. Jeśli chodzi już o biznes, o zarabianie pieniędzy, to również rodzina powinna jeden wspólny biznes tworzyć. Nie ma tego w Polsce, nie ma tego w Kościele, ponieważ oni mają chorobę psychiczną, która wytwarza energię rządzenia, zastraszenia, przemoc, zabijanie, mordowanie, skłócanie rodzin. I to jest wszystko opisane w stworzeniu świata, gdzie pierwszym mordercą był Mojżesz. Jest to wszystko opisane w Biblii. I napisał tą bzdurę całą, którą się kreuje wiara Kościoła, czyli Watykan. Napisał to Mojżesz. On stworzył wiarę, on stworzył Żyda, on stworzył chrześcijaństwo, katolicyzm i wszelkie gałęzie wiary, prócz islamu. Islam to jest taki brat Mojżesza, że tak powiem. I ja wytłumaczę swojej córce i swojemu synowi, że poświęciłem swoje życie tylko i wyłącznie po to, żeby na przykładzie swojego życia, traktowania mojego życia i przeżyć swoich, opisując to, przedstawiając dojrzały rozum, który wynagradza w kierunku bogostwa. Kościół wie, o co mi chodzi, wie, kim ja jestem, dlatego wszystko za wszelką cenę robi tak, żeby mnie odciągnąć od słońca, odciągnąć mnie od miłości, odciągnąć mnie od bliskich, odciągnąć od uczucia, które się nazywa przyjaźń, i żeby mnie odciągnąć przede wszystkim od bliskości moich dzieci, miłości. Dlatego Kościół kontroluje waszymi umysłami i jak jest miłość między dziećmi, to oni przekupują kobiety do takiego stopnia, że nie dają im wyboru, zastraszają je i oni wybierają na przykład Kościół, bo ich jest więcej.
Bo oni rządzą. Rządzą krajem, rządzą polityką, rządzą rodzinami. No to żeście się kurwa narządzili, ponieważ 2 lata temu narodził się Bóg, który stworzył wszystko, co go otacza. A Kościół zamordował Stanisława Stachów, wykorzystując rodzinę i miłość. I Kościół również zamordował syna Boga, Stworzyciela i bogini Stworzycielki, bo pierwszym życiem, jakie się wytworzyło na tej planecie, to była kobieta, która wyszła z wody. I swoimi marzeniami, swoimi myślami stworzyła światło mężczyzny, który również się narodził. Do takiego stopnia, że urodziła dziecko jako samotna. Także to nie jest tak, że mężczyzna jest Bogiem, nieprawda. Jeśli chodzi o tą planetę, o to światło, to planeta wytworzyła jako pierwsze życie, to była kobieta, nie mężczyzna. Jako słońce, jako pierwsze, czyli jako boskość, światło, które daje życie, tworzy życie, to było jedno słońce było tak zwanego plusa, a drugie słońce było minusa i że tak powiem, wytworzyło w energii swoje dziecię, które zostało zamordowane. Jest to malutkie słoneczko, które się nazywa Księżyc. Ta planeta jest energią światła kobiety, czyli ta gwiazda to jest poświęcenie swojego słońca, swojego światła, jest to kobieta. Męskie światło świeci u góry, także wszelkie prawa, które były łamane w kierunku kobiety i tak dalej, i tak dalej przez mężczyznę, to było poprzez mordowanie, zastraszanie, ponieważ kobieta wytworzyła jako pierwsza wrażliwość i miłość, marzenie i przepiękny głos, który w myślami, energią umysłu tworzyła światło u góry, tworzyła nowe, że tak powiem, ciała niebieskie, które stworzyły mężczyznę. Także możecie sobie, że tak powiem, kurwa, słowo Bóg wsadzić sobie w jądra i sobie, kurwa, zrobić boskie obrzezanie. Gwałciciele. Sługa Boży. Ja powiedziałem, jeśli chodzi do granicy Polski, Polak ma prawo zrobić z takim człowiekiem, co mu się podoba. Jego życie niczym się nie różni jak twojego dziecka zamordowanego na wojnie. Jego życie niczym się nie różni jak ścięciem drzewa. Jego życie niczym się nie różni jak obcięcie kurczakowi głowy. I jego życie niczym się nie różni od zdeptanego ślimaka.
Ja powiedziałem, oni porobili sobie prawa i świętości. Co to znaczy święte? Dla mnie święte to kojarzy się zerżnięte, wyrżnięte, zamordowane. Święte, takie święte, pierdolnięte. To są słowa. Oni stworzyli język polski po to, żeby kontrolować twoim umysłem, żeby kontrolować twoimi emocjami, żeby kontrolować twoją energią strachu i energią odwagi. Dlatego w Kościele zostało stworzone Słowo Boże i stworzone zostały grzechy, czyli z przodu. Z przodu jest przedstawicielem Słowa Boskiego, czyli Boga, dobra, a z tyłu Kościoła jest piekło. On wysłuchuje twoje grzechy. Czyli za kim on jest? Bogiem i diabłem? Nie macie rozumu? No to będzie rozum. Będzie rozum szczególnie ci, którzy są dojrzali i kochają. Także takich ludzi nie brakuje już u nas, choćby na przykład w rządzącej Polsce. Także sługo Boży, wy już nie macie żadnych praw w Polsce od 2 lat. Ja poświęciłem swoje życie, żeby przedstawić na własnym życiu, nie na czyimś, ale na własnym życiu, jak wy traktujecie życie. Czy wy macie rozum, tolerancji, współpracy, a choćby nawet coś takiego, żeby mieć rozum, że on ma inną ideologię, my mamy inną ideologię. Nie, tu jesteście wy i chuj. No to będzie Bóg, będzie chuj, będzie sęp, będzie wypierdalaj. To są słowa słowiańskie. Wy macie inne znaczenie, wy zrobiliście prawa, które tworzą znaczenie słowa pod względem przekleństwa. To dla mnie nie jest przekleństwo, to jest dla mnie słowo, które na dojrzały rozum. Kurwa to dla mnie, kurwa znaczy zakręt w języku niemieckim, w języku moim słowiańskim znaczy to, że to jest człowiek, istota ludzka, typowo istota ludzka, która nie ma serca. Dla mnie kurwa kojarzy się również z mordercą, który morduje, wie, że to robi świadomie. Tak samo jest zamek. Zamek w rozporku, prawda? Zamek w drzwiach i zamek budowla. To są różne znaczenia. Więc Kościół sobie porobił prawa, jak widać, wszyscy politycy i wszyscy rządzący są wykształceni przez Kościół. Wszyscy mają chrzest i większości z nich, którzy tam pracują, są wychowani w edukacji szkolnej, gdzie była religia. Więc wszyscy są pracownikami Watykanu. Więc ja wszystkim politykom wytłumaczę, na jakiej zasadzie to funkcjonuje, a mniej więcej wszyscy już wiedzą, że żyją w świetle energii, w świetle światła, że góra rządzi, nie dół, nie człowiek. Więc pierwszym mordercą był człowiek i ustanowił Biblię i Pismo Święte po to, żeby zrobić pod nie prawo. I powstało prawosławie. Ale język słowiański. Czy ktoś zna język słowiański w ogóle?
Albo język nordycki, wikingów. Wikingowie byli tak samo jak Słowianie. Oni traktowali się jak bracia i siostry. Wikingowie zostali wymordowani przez Watykan ze względu na to, że płynęli do nas, na nasz kontynent, żeby nam pomóc. Bo byli mordowani Słowianie, bo nie mieli broni. Nie mieli mieczy. To były królestwa. No. Także, że tak powiem, od 1 grudnia mamy nowe słońce. Ja nie żartuję. 2 lata przygotowywałem, zapisywałem światło pod względem rozwoju i regeneracji twojego organizmu, bo orgazm to organizm. Orgazm to jest energia, która została wytworzona po raz pierwszy z miłością z kobietą. Żeby nie doszło do tak zwanego kazirodztwa, na każdym kontynencie zostało wytworzone światło, które tworzyło nowe życie. To tak zwane rasy. Rasa. No ale Biblia przedstawia kazirodztwo, Biblia przedstawia morderstwo, Biblia przedstawia oraz Pismo Święte przedstawia grzechy, przedstawia zbreźności. Pod takim względem kształtuje twój umysł, twoją energię, twoje światło, że od samych narodzin jesteś projektowany, żebyś tego nie rozumiał i żebyś służył im. Żeby twoje życie dla nich służyło jako przedmiot, produkt, nie jako życie. Dlatego jedno jest dobre, jedno jest złe. Na przykład palenie papierosów to jest najgorszy, największy narkotyk i alkohol, który odcina ci umysł, odcina ci światło, który powoduje, że jesteś uległy właśnie. Kto mówi, że krew to wino? Sługa Boży. Więc truje ciebie pod względem dymu, tak jak mówiąc, że marihuana jest nielegalna. Marihuana jest zdrowa i powinno się pić herbatę. Regeneruje twoje organy, twoje życie. Tak samo kokaina. Liście kokainy regulują i rozwijają twój umysł, światło, które napędzają lepiej niż kawa. Dlatego kawa jest pita po to, żeby twój umysł naświetlał kolor czarny, żeby światło produkowało ropę. No. Także dojrzały jest ten, który wie dużo o życiu. Także tatusiu, masz dzieci, tak?
No. To ja swoim dzieciom powiem, że ja jako pierwszy stanąłem przeciwko największemu złu, jakie istnieje, jest to Watykan, jeśli chodzi o kontynent europejski. I wytłumaczę córce, że poświęciła swoje życie i swoją miłość z ojcem po to, żeby ona już więcej nie poświęcała życia i nie musiała przeżywać takich uczuć jak ja, czy rodzice moich dzieci. A jej dzieci nawet już nie będą wiedziały, że coś takiego istniało. Ponieważ my nie będziemy przedstawiali swoim dzieciom, co to znaczy zło zabijać, mordować, co to znaczy gnieść głowę, zdeptać, nienawidzić, co to znaczy przekleństwo, bądź przeklęta. Także sługa Boży w Polsce będzie, że tak powiem, traktowany bezprawnie, tak jak my jesteśmy, że tak powiem, w niewoli prawnej Kościoła. Więc to się dokończy. Ja niebawem jadę do Warszawy, także ja wszystko wytłumaczę, a wy skończycie w więzieniu, na którym jeszcze zarobimy, bo więźniowie, jak się dowiedzą, że to wszystko przez was i to wy żeście wybudowali prawa i więzienia, bo tam dajecie Pismo Święte, Biblię i są. Także, że tak powiem, więźniowie, że tak powiem, mafia, czy świat rapu, hip-hopu, gdzie wy ich mordujecie, bo wy tworzycie, wiecie o tym, że żyjemy w świecie światła, a nie w świecie pracy. Światło kreuje naszą przyszłość i światło steruje, przepraszam, ale organizm pracuje. Światło steruje naszą przyszłością i światło steruje to, co się dzieje przed nami, to, co widzimy. Ja steruję całym światem, całą przyszłością, że dla mnie to jest kwestia czasu. Dla mnie to jest kwestia czasu. Ja jestem właścicielem. Minie 5-6 lat i ja będę głównym właścicielem całej planety. Bo ja jako jedynym życiem jestem, które zmartwychwstało. Wy o zmartwychwstaniu mówicie, tak czy nie? Proszę mnie wziąć na wykrywacz kłamstw i ja wszystko wam powiem. Przed kamerami. Niech jakiś biskup, kardynał, może być ich 10, niech siądą przede mną. Chcę mieć takie, że tak powiem, Takie spotkanie chciałbym przed kamerami. Może być ksiądz Rydzyk i ja będę zadawał mu pytania, a on mi. I kto na jakie pytania odpowie i niech wytłumaczy. Ja wam obiecuję, że ten człowiek po zakończeniu programu wyjdzie w kajdankach. Policja przyjedzie i go zgarnie. Prezydent sam zrobi zlecenie, przepraszam, nie zlecenie, ale tak jak w Biblii pisze, rozkaz. Więc prezydent wyda rozkaz, żeby zamknąć wszystkie kościoły. No, ja się patrzę w słońce, niezależnie jaka jest temperatura, jest 30-40 stopni, ja się patrzę po 2, 3 godziny, 4, a nawet 7 godzin. Było 33 stopnie, ja spędziłem 2 tygodnie patrząc się w słońce. Pijąc tylko wodę. Projektowałem, projektowałem i szyfrowałem światło. No, tylko prawdziwa miłość, prawdziwe uczucie da boskość. Także moje dzieci będą najszczęśliwszymi dziećmi ze względu na to, że ich tatuś okazał się miłością ich życia i poświęcił swoje życie po to, żeby zostać Bogiem. W tłumaczeniu polskim, bo Bóg to jest B, U otwarte i K. Bóg. To jest drzewo w polskim tłumaczeniu. Drzewo jest naszym Bogiem, bo drzewo jako pierwsze urosło. Aha, jeszcze jedno powiem. Mówicie, że żyjemy w wszechświecie. Wszechświat jest tak zwanym jakby wodą. Bo światło tworzy wodę. Bez wody nie ma życia. Więc zadam pytanie. Gdzie było pierwsze życie? Na lądzie czy w wodzie? Oczywiście, że w wodzie. Woda wytworzyła życie. A kobieta wyszła z wody. Nie mężczyzna. Ale mężczyzna zauważył, że jest silniejszy, więc zaczął mordować, wytworzył alkohol, bić kobiety i tak dalej. Władza, żądza pieniądza i dlatego księża są sami, żeby wytwarzać energię tak zwanej pokusy, namiętności, żeby sterować kobietami, bo wiedzą, że są energią, wiedzą, że są planetą. Dlatego jest święta Barbara, święta Jadwiga, święta chuj wie co. Święta pierdolnięta. No, dlatego są pod to prawa. Kto wam obrazuje znaczenie słów?
Gdzie jesteście pierwsi? W kościele czy w szkole? Dziękuję ślicznie. Aha, jeśli wy ludzie nie rozumiecie, że chodzicie do kościoła i klękacie przed człowiekiem, który później każe wam się spowiadać, czyli robi za diabła, tworząc energię i mówiąc, tworząc energię, zasłaniając swoje pokusy, swoje grzeszki, zasłania waszymi grzechami. Taki diabeł. Więc służycie diabłowi, który przedstawia wam picie krwi, czyli alkohol, i klękacie przed diabłem, który zamordował Boga. A na wasz rozum już niech pozostanie, że jest to Jezus Chrystus, bo wysławiacie drogę krzyżową. Mordujecie rok w rok. Świętujecie Boże Narodzenie pierwszego papieża i jego synka, świętego Mikołajka, że tak powiem. No, że tak, Bóg Słońca się narodził, będzie inne znaczenie Mikołaja, także będzie taki Mikołaj, który będzie budował pałacyki i będzie rozdawał rodzinom. <laughs> Naprawdę. <laughs> A to dla przyjaciół. <laughs> Także, że tak powiem, SarraS, Rassar i Stanisław to są trzy wszechświaty. Światło życia, światło odpoczynku i światło wody i lądu. Także Watykanie życzę powodzenia w Polsce, ponieważ na to wygląda, że pojadę na wulkan i uratujemy kontynent. Także na własną odpowiedzialność sobie już tutaj zostajecie w Polsce. Na własną odpowiedzialność, bo wątpię, żeby tak zwani niewidziani biznesmeni, czyli gangsterzy, chcieli więcej dla was pracować w przymusie, bo tworzyliście specjalnie takie prawa, żeby dojrzały, rozwinięty nie miał wyboru i lądował albo dla waszych łaskach, że tak powiem, albo w więzieniu. Także wszyscy, którzy wyjdą z więzienia, wiedzą, na jakim życiu, na jakim świecie żyją, więc wątpię, żebyście byli tutaj bezpieczni. Bo ja więzienia polikwiduję, ja wypuszczę wszystkich z więzienia. Prawie wszystkich. Bo wy żeście stworzyli to życie, tą energię i wy stworzyliście tych ludzi, którzy tam są.